Witamy Was bardzo serdecznie w tym wyjątkowym czasie. Mamy 16 marca 2020 i chcielibyśmy specjalnie dla Was i specjalnie dla siebie również, żeby utrzymać formę, pokazać kilka ćwiczeń. Na początku zrobimy krótką rozgrzewkę. Chodź, Bartek, z muzyczką oczywiście. Tak, zaczynamy od głowy. Głowa na bok. Kładziemy ucho. Świetnie. I patrzymy raz w jedną, raz w drugą stronę. Bardzo dobrze. Jest z nami również nasz operator, Kasia. Pozdrawiamy serdecznie. Tak jest. Kasia ćwiczyła już wcześniej. Tak jest. Krótkie krążenia. Pół głowy, pół krążenia do przodu, pół do tyłu.
Love is a special place to find a lovers at the party, there I go.
Świetnie. I ramionka w górę, dół.
Me and my girlfriend in the truck, in the club.
W górę, w dół. I krążymy.
Come over and start a conversation with just me, and
Raz. Te ćwiczenia są dla wszystkich, nie tylko dla tancerzy, również dla rodziców. Na ten czas, kiedy przebywacie, dużo czasu spędzacie razem ze sobą w domu.
your love was handmade for somebody like me.
Warto zostać aktywnym, warto się ruszać, jeśli ktoś tego wcześniej nie robił.
Come now, follow my lead. Maybe crazy, I need somebody. Let's not talk too much.
Tak.
Grab on my waist and put that body on me.
Bardzo warto, naprawdę polecamy przyłączyć się.
Come now, follow my lead. Come now, follow my lead.
I bioderka.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet.
I do przodu, do tyłu.
Although my heart is falling too.
Tak jest. I krążymy.
I'm in love with your body. Last night you were in my room. My bed sheets smell like
Świetnie. Ta rozgrzewka jest bardzo ważna, dlatego my zawsze ją robimy. Spróbujmy jeszcze ósemkę. Tak jest. I kolano. I w drugą stronę. Świetnie. Teraz znowu stajemy tak, żeby nie uszkodzić niczego w krążenia. My jesteśmy u naszych dziadków, więc musimy...
Aż mi coś wleciało do oka.
Uwaga.
Ech.
Świetnie. Ręce do boku, Bartek, skręcamy się.
In love with the shape of you.
Tak jest. I uwaga, ręce. Jedna do przodu, druga do tyłu.
Come on, be my baby.
Tak jest. I w drugą stronę.
Come on, be my baby. Come on, be my.
Świetnie.
Can we let the story begin? We're going out on our first date.
Okej, super. I ręce jeszcze za głowę powolutku.
You and me are thrifty, so go all you can eat.
Na jedną stronę, na drugą.
Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay.
Nigdzie się nie śpieszymy. Mamy czas.
And leaving, getting a taxi, kissing the backseat,
Nie za bardzo.
Tak jest.
Ty.
driving at the radio play.
Polecamy Wam te ćwiczenia.
And like, girl, you know I want your love.
Dzisiaj będą to ćwiczenia wzmacniające.
Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead.
Rozgrzewka za nami, Bartek?
I may be crazy, I need
No to jedziemy. Zaczynamy.
grab on my waist body on me.
Trening w 10 minut.
Come now, follow my
Będziemy sobie odmierzali czas. My mamy ustawiony timer. Będą ćwiczenia takie jak deska, pompki, składy, koordynacja, podnoszenie bioder.
Składy, desk.
Co? Deska, pompki, składy.
Tak jest. No, część tancerzy już na pewno doskonale znacie te ćwiczenia, robiliśmy je na zajęciach. Rodziców zapraszamy serdecznie do tego, żeby się przyłączyć.
Deska najpierw na łokciach, a później na dłoniach?
Możemy tak zrobić deskę na łokciach, a później na dłoniach. Ok?
Żeby było inaczej.
To co? Zaczynamy?
Aż się odbiło.
Bawimy się razem. Uwaga. Start. Pamiętajcie, żeby utrzymać, chodź niżej, Kasia. Pamiętajcie, żeby utrzymać naprawdę swoje ciało równolegle do podłoża. Jeśli ktoś nie potrafi wytrzymać minuty, robi je przez pół minuty, a najlepiej do momentu, dopóki jest w stanie utrzymać. Wiadomo, zaczynamy zawsze, szczególnie rodzice. Jak zaczynacie, może być ciężko, może być inaczej. Nie bójcie się, nie poddawajcie się. Mamy czas, więc ćwiczymy. Tak jest. Bartek, pupa niżej. Tak jest. I jeszcze 20 sekund tylko. Zaraz zegarek nas zawoła.
Bartek niżej.
Następnym ćwiczeniem będą pompki. My będziemy robić pompki na kolanach, bo dawno tych ćwiczeń nie robiliśmy. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Przerwa między jednym ćwiczeniem a drugim wynosi 10 sekund. Więc mamy jeszcze tylko 4, 3, 2, 1 i go. I przez całą minutę robimy pompki w takiej częstotliwości, w jakiej potrafimy. Na pewno ręce będą nas bolały. Bartek, staraj się głową nie dotykać podłogi. Nie o to chodzi, żeby zrobić szybko. Starsi tancerze możecie robić normalne pompki na pełnym gazie. Nie przejmujcie się tym, że starszy trener robi coś powoli.
O! Coś mi strzeliło w dłoni.
Jeszcze 20 sekund. No dajesz, Bartek. I jeszcze 10 sekund.
O!
I następnym ćwiczeniem będą składy. Składy wykonujemy przez 2 minuty. Pamiętajcie, żeby stopy były na szerokość bioder.
Trochę dłużej.
Kolana pracują na takiej zasadzie, ja pokażę bokiem, jakbyśmy siadali na toaletę. Kolan nie dajemy do przodu. Kolana są dokładnie w tym samym miejscu cały czas, a my dajemy pupę daleko. Tak jest. To pupa pracuje i kolana, a nie robimy przysiady. Pamiętajcie o tym, pięty zostają absolutnie cały czas na podłodze. To są tak zwane zdrowe przysiady, czyli składy.
Ruch jest trochę taki, jakbyśmy siadali na toaletę, a ręce dajemy po to, dlatego do przodu, żeby utrzymać równowagę. Nie słyszę.
Zaraz ci powiem.
Ćwiczymy. Zrobimy 2 minuty 10 sekund, bo mam tak timer ustawiony. Teraz nie robimy przerwy, tylko ćwiczymy dalej. Bartek, stopy równolegle. Tak jest. Tu dokładamy o 10 sekund, ponieważ tak mamy timery ustawione. Ale nam to nie przeszkadza, prawda?
Nie.
Piona. Jedziemy.
Bartek, nie V-ka, równolegle.
Bartek. Równolegle stopy.
Masz V. Co?
Niżej pupa, Bartek. Pamiętajcie, część tancerzy, dziewczyny, wiecie, o co chodzi. Robi skłony. Pamiętajcie. Uda pracują. Pamiętajcie, żeby później biodra doprostować, żeby nie zostawiać w takiej pozycji, tylko rozciągamy te mięśnie podczas ćwiczenia, tak jak robiliśmy. Przynajmniej mam nadzieję, że zauważyliście to na zajęciach. A jeszcze tylko 15 sekund. Następne ćwiczenie nasze to będzie koordynacja, czyli dokładnie.
Zresztą pokażesz bokiem.
Okej, dobrze.
Żeby się nie postarali.
Okej, dobra, schodzimy do klęku. Musisz się trochę, Bartek, przesunąć.
Które koordynaty? A, to.
Koordynacja, uwaga.
Bo...
1, go.
Które to?
Prawa ręka, lewa noga. Tak, i to wykonujemy przez minutę. Świetnie, Bartek, dobrze jest. Staramy się tutaj nie mieć puszczonego brzucha. Utrzymać centrum równolegle do parkietu. Wyżej, Bartek, noga. I jeszcze tylko pół minuty. Bartek, i jak najmniej się kołysz. I jeszcze 10 sekund. A właściwie 4, 3, 2, 1. I kładziemy się bokiem.
Zawsze tu się płacisz.
Dajemy nóżki pod siebie blisko. Podnosimy biodra. Bartosz, zostań.
Nie.
Co ty kombinujesz? Do góry.
Połóż. Mama, to się
2, 3, 4.
Mama, proszę.
Pamiętajcie, wysoko biodra do góry. Przytrzymać na chwilkę.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Wypluj z siebie te toksyny. Tak jest. Nie wiem, czy nas w ogóle słychać, wiesz, jak tam jest.
Co to dało?
Bartosz. Miało ich nie być.
A jak?
Jeszcze parę sekund tego ćwiczenia. Następne nasze ćwiczenie to znowu deska. Tak jest.
Mamo? Mama.
Deska, jedziemy, Bartosz.
Pójdziesz, proszę.
4. Teraz na dłoniach zrobimy dla odmiany, żeby poczuć inne partie. Tak jest. I też minuta.
To był mój pomysł.
Świetnie, brawo, piona.
Będę tak.
Świetnie. Widzimy, że nasz operator się wkręcił. Bardzo dziękujemy za zaangażowanie. Myślę, że następnym razem Kasia będzie ćwiczyła z nami. A poprosimy naszych dziadków o pomoc.
Nie, można zawsze Albo można położyć zawsze o JBL-u telefon.
15 sekund. To będzie nasze szóste ćwiczenie. Znaczy to jest nasze szóste, następne będą pompki. Przez minutę. Okej, dawno nie robiliśmy tych ćwiczeń, w związku z tym ciało trochę dostaje.
Mama? Mamo, pójdziesz?
Ćwiczymy, Bartosz. 1, go.
Dzisiaj nie.
I pompeczki. Każdy w swoim tempie. Bartosz, głowa do góry. Tak jest. I wydech, pamiętajcie. Wydech do góry. Dawaj, Bartosz. 15 sekund.
Okej, super.
Teraz składy.
I składy jako ostatnie ćwiczenie.
I tylko 2 minuty 10 sekund.
Tak jest. Nie, to tak. 1, go.
<laughs> Nie. Jeszcze, to jest fajne.
Pamiętaj, żeby zrobić poprawnie ćwiczenie.
Jak ustawiłeś ten timer? Co?
W zegarku. Tak jak zawsze. Stopy równolegle.
Bartek, a zepnij pośladki i wyciskaj do przodu.
Bartosz.
No nie wiem,
O.
Piona.
idę zobaczyć, co takiego.
Okej, czekaj.
Nie no, chodź.
Mogę się posunąć.
Następnym razem.
Możesz przynieść.
Jej!
Okej, moi drodzy, słuchajcie. Chcieliśmy wam polecić ten zestaw ćwiczeń. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie podzielimy się z wami kolejnymi ćwiczeniami, które są, jak widzicie sami, nietrudne.
O!
Jak najbardziej możliwe do zrobienia. Laki, chodź. Tak, to jest nasz nowy, nowy tancerz klubowy. Poznajcie Lakiego. Chodź, Lakuś.
Tak jest. To jest nasz nowy tancerz.
Nie widać, bo czarny jak smoła.
Tak jest. Smolik. Lucky.
Lucky.
Lucky, bo przynosi szczęście. Tak jak nam przyniesie szczęście, tak i Wam. Dziękujemy bardzo za wspólnie spędzony czas.
I to wszystko na dzisiaj.
Będziemy w najbliższym czasie, myślę, udostępniali kolejne materiały do ćwiczeń. Wiem, że samemu jest trudniej się zmobilizować do ćwiczenia, dlatego robimy to razem.
Dlatego można z rodziną. Można razem.
Jak uda Wam się już zrobić te ćwiczenia, dajcie łapkę do góry na naszych grupach. Jestem ciekaw, komu się uda. Jak ktoś da 3 łapki, znaczy, że 3 osoby z rodziny wzięły udział. Jak ktoś da jednego kciuka do góry, znaczy, że tylko jedna osoba, ale każdy kciuk do góry to jest droga w dobrą stronę, więc cieszymy się bardzo i pozdrawiamy serdecznie. Lakuś macha, my też machamy. Dzięki i do następnego razu. Pa, pa!
Pa!